Za siedmioma górami, za siedmioma lasami leży piękny kraj, który opływa bogactwami. Nie chodzi mi o Katar, Niemcy czy Danię, lecz to o Polsce będzie opowiadanie. Kraj ten rozkradali cesarze, szlachta, naziści, Austriacy, Węgrzy, Prusacy czy też komuniści. Choć rabowali nas na lewo i prawo, i tak zostaliśmy bogactwa enklawą. W naszej ojczyźnie mamy taki ogrom pieniędzy, że stawiamy jedną ławkę, aż za sto tysięcy. To i tak jest nic, mój ty drogi kolego. Możesz dostać Bentleya.
Od bezdomnego.
Na całym świecie ekonomista się dziwuje, skąd jest to bogactwo, skoro szlachta nie pracuje. Kiedyś marzeniami były zwykłe łady. Teraz na komunię kupuje się kłady. Doszło już do tego, że aż Niemca zazdrość zżera, bo u nas są dopłaty nawet do dekodera. Minister finansów ma też złotą kurę, co mu znosi dla seniorów trzynastą emeryturę. Wprawdzie nie mamy miliardów ze sprzedaży ropy, ale to nic. Uczniom i tak rozdamy darmowe laptopy. Mamy najdroższy samochód elektryczny, a i stać nas nawet na bon turystyczny. Zwykły Kowalski żyje sobie jak angielski lord. I nikt już nie pamięta o aferze Amber Gold. Nie pamiętamy już nadmiarowych zgonów, to kto spamięta te osiemset milionów? Zagraniczni emeryci granice szturmowali, gdy czternastą emeryturę u nas ogłaszali. Kawalerka za pół miliona? Pełen luz! A, jeszcze zapomniałem o pięćset plus. Od Kanady po Japonię zazdroszczą nam zdrowia, bo limuzyn mamy więcej niż karetek pogotowia. Pieniędzy u nas tyle, że ola Boga! Jeszcze dadzą pięćset plus na czworonoga. Kolejny sukces to, że u nas pensje są tak duże, że ludzie pracują nawet na emeryturze. Zabrali z O F E sto pięćdziesiąt miliardów i nawet to nie zrobiło z nas zwykłych kloszardów. Salomon, podziwiając naszą polityczną brać, zdziwiłby się wielce, że i z pustego można wlać. Od dekad politycy wszystkich opcji jadą z nami równo i każda następna jest najlepsza.
Super partia, kur...